Potrafi robić tak wiele rzeczy. Patrzcie. O, jest taki słodki. Tak, jest niesamowity. A wasz czas już leci. Muszę zakasać rękawy i zaczynać. Najpierw zrobię czarny kontur, a potem narysuję szczegóły. Super! Wychodzi mi całkiem nieźle, ale jestem trochę zmęczona. A ty jak tam, Wednesday? Będę miała świetnego pieska. Najpierw zrobię łapy, a potem długie nogi. Będzie duży i uroczy. Teraz muszę zrobić korpus i oczywiście głowę. Hmm, nieźle. Teraz trzeba wszystko połączyć. Mój piesek jest cały biały. Jeszcze ogon. Super. Wyszedł.